Serdecznie. Ja nazywam się Romuald Łuczak i reprezentuję Polską Izbę Technologii Wyrobów Naturalnych. Jestem rzeczywiście w zastępstwie doktora Lipskiego. Niestety bardzo przepraszam, ale z ważnych powodów zawodowych niestety nie mógł dzisiaj dojechać na godzinę dziewiątą. Dlatego postaram się go w miarę zastąpić, tak żeby Państwu troszkę przybliżyć ideę powstania tej izby, czyli samorządu gospodarczego, dlaczego to powstało, z czego to się wszystko wzięło.
Przepraszam, proszę Państwa, proponuję zrobić próbę ciszy. Wszyscy, którzy gdzieś tam z tyłu mają powody do rozmawiania na zewnątrz, a ci, którzy przyszli słuchać, proszę im nie przeszkadzać.
Drodzy Państwo, Izba Gospodarcza powstała stosunkowo niedawno, bo została ukonstytuowana na początku, bodajże, jeżeli dobrze pamiętam, to rejestracja sądowa nastąpiła w styczniu, więc to jest stosunkowo nowy twór, natomiast bardzo prężnie i dynamicznie się rozwijający. Dlaczego w ogóle ten nurt w gospodarce i skąd to, to takie duże zainteresowanie przedsiębiorców rozwojem przy okazji właśnie tychże, tychże zmian i tychże trendów, które w tej chwili obserwujemy na rynku. Państwo te fakty są pewnie powszechnie znane. W tym środowisku myślę, że tutaj nie trzeba za dużo na ten temat mówić. Ostatnie pięćdziesiąt lat intensyfikacji produkcji rolniczej, produkcji żywności, no, przyniosły wiele dobrego, ale też skutki uboczne są zatrważające. Te skutki uboczne są coraz w większym stopniu dostrzegane i widać, że trzeba sobie z tymi skutkami ubocznymi radzić. Żeby można było sobie z tymi skutkami ubocznymi radzić, to rzeczywiście trzeba spojrzeć na pewne zagadnienia inaczej. Potrzebne są nowe metody, nowe środki, tak aby przywrócić równowagę. Ten deficyt przyjaznych dla ludzi, dla środowiska rozwiązań, które powinny być stosowane, czy są już stosowane w rolnictwie, jest widoczny i nacisk na to, aby tą równowagę w środowisku przywrócić, jest też coraz większy. Wiele środowisk na całym świecie naukowym bije na alarm, nie tylko naukowych bije na alarm i stąd silna potrzeba właśnie aktywizacji środowisk, czy też konsolidacji środowisk, które rzeczywiście mogą przyłożyć się do tego, aby ten trend umacniać i ten trend rozwijać. Główną czynnikiem determinującym rozwój czy może inaczej, inny, głównym, głównym czynnikiem, od którego zależymy my wszyscy, to jest przede wszystkim zdrowa gleba. Tutaj w tym środowisku też pewnie za dużo nie, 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 ma, nie, nie, nie ma, nie ma powodów do tego, żeby za dużo ten wątek rozwodzić. Państwo pewnie doskonale wiedzą, że degradacja gleb postępuje, ubytek gruntów rolnych dla potrzeby urbanizacji też następuje. W związku z tym jest silna potrzeba, aby podnieść, podnosić produktywność tejże gleby. Bez gleby niestety nie będzie możliwe sprostanie wyzwaniom przyszłości. Ta przyszłość nam się rysuje w taki sposób, że no, ludzi przybywa, zapotrzebowanie na żywność przybywa, zdrowej żywności, na zapotrzebowanie na zdrową żywność również rośnie i tutaj bez gleby, produktywnej gleby trudno sobie wyobrazić, abyśmy mogli tym wyzwaniom sprostać. W całej Europie takim parametrem świadczącym o jakości gleby jest zawartość próchnicy mierzona zawartością węgla organicznego. I tutaj najnowsze badania i trendy w tym zakresie pozwalają wyciągnąć wnioski, że no, jeżeli czegoś nie zmienimy w praktyce, jeżeli nasi producenci, nasi e, przetwórcy nie zmienią czegoś w swoich, w swoich metodach działania, to trudno będzie mówić o tym, abyśmy byli w stanie sprostać wyzwaniom, przed którymi stoimy w Europie, ale nie tylko, na całym świecie. Ten zawartość węgla organicznego w Europie systematycznie spada, a bez węgla organicznego, bez próchnicy w glebie trudno sobie wyobrazić, aby rzeczywiście można było produkować zdrową, bezpieczną żywność. Chcąc wyjść naprzeciw temu zapotrzebowaniu, chcąc sprostać tym wyzwaniom, przed którymi stoimy na całym świecie, nie tylko w Europie, trzeba silniej konsolidować się i próbować tworzyć grupy, które pozwolą zmienić ten model rolnictwa, który, z którym mamy do czynienia aktualnie. Intensyfikacja produkcji, industrializacja produkcji rolniczej no, powoduje to, że trudno będzie, będzie, będzie nam utrzymać, y, utrzymać, y, sprostać temu, co, y, co, co, co stanowi sedno życia, czy sedno funkcjonowania, czy sedno rozwoju. Metody te, które, które Państwo, które są w tej chwili powszechnie obowiązują i na których oparty jest to, ten aktualny model rolnictwa, rzeczywiście jest z bardzo sporym ograniczeniem.
To nie tylko degradacja gleb, ale też przede wszystkim jest, kwestia, jest kwestią znaną, że industrializacja rolnictwa powoduje zubożenie bioróżnorodności. Okazuje się, że można wycenić, jak ta, ile ta bioróżnorodność jest warta w skali świata i takie studia też się w tym, w tym względzie odbywają. Chcielibyśmy jako Izba Gospodarcza, która już w tej chwili zbierze, zrzesza stu trzydziestu pięciu członków, to jest naprawdę duża liczba. Między innymi firma ProBiotics Polska jest jednym z inicjatorów powstania tej izby. Chcielibyśmy tutaj w, w Polsce konsolidować się, aby rzeczywiście móc ten trend, o którym wspomniałem wcześniej, w polskich warunkach gospodarczych umacniać, dlatego że to jest szansa na rozwój właśnie gospodarki opartej o, o rozwiązania przyjazne ludziom i środowisku. Te firmy, które są, które weszły w skład Izby, to są firmy, które mają już istotny wpływ na kształtowanie praktyki rolniczej, produkcyjnej. Szacujemy, że środki produkcji i metody, które, które są upowszechniane przez firmy zrzeszone w, w Polskiej Izbie Wyrobów Technologii Naturalnych, są już stosowane mniej więcej na trzystu pięćdziesięciu tysiącach hektarów e, użytków rolnych w Polsce, co stanowi już niebagatelną kwotę, świadczy o, przepraszam, wartość, co świadczy, co świadczy o tym, że trend, o którym mówiłem, czyli trend na upowszechnianie i promowanie środków przyjaznych ludziom i środowisku jest coraz mocniejszy i się umacnia. Tak troszkę nawiązując do historii, tak jak wspomniałem, cała, całe nasze przedsięwzięcie ma swoje korzenie chyba z półtora roku temu. Zaczęliśmy pierwsze rozmowy dwa lata temu, w bardzo wąskim gronie, między innymi tutaj z udziałem Staszka Kolbusza, z udziałem Sylwestra Lipskiego, który jest dyrektorem zarządzającym polskiego oddziału grupy P R P Technologies. Z moim skromnym udziałem rozpoczęliśmy tutaj taki marsz, który doprowadził do tego, że powstała grupa, ta grupa firm, która te, tężała w miarę rozwoju. Tu między innymi dołączył siedzący na sali pan Piotr z, z firmy U G Max, firma Koppert i nie tylko, BioAgris, czyli innymi słowy ta idea konsolidacji środowiska, które dostarcza metody i środki właśnie przyjazne dla ludzi i środowiska, zyskała dość spore zainteresowanie. Uznaliśmy, że rzeczywiście jest sens i jest silna potrzeba, aby to środowisko wokół, wokół tych idei konsolidować, dlatego że wyzwań, które przed nami stoją, aby rzeczywiście można było ten trend umacniać i tą biogospodarkę tworzyć, jest całe mnóstwo. Przede wszystkim są to wyzwania, które dotyczą regulacji rynku i też kształtowania tego rynku. Ponieważ to są to wszystko wyroby nowe, rozwiązania inne niż te, do których są, są wszyscy, czy większość rynku przyzwyczajona. Brakuje bardzo, bardzo brakuje mądrych regulacji prawnych, które rzeczywiście ten rynek by porządkowały. W związku z tym my chcemy tutaj na to też mieć jakiś wpływ. Ten wpływ możemy uzyskać tylko poprzez właśnie takie ciało, jakim jest Izba Gospodarcza, samorząd gospodarczy, bo tylko wtedy jesteśmy w stanie ten wpływ wywierać. Jeżeli chodzi o te regulacje prawne, przynajmniej w Europie i w Polsce, no to w tej chwili jest się bardzo dużo dzieje w tym obszarze. Zarówno w Komisji Europejskiej, jak, jak i w Polsce sporo się rozmawia o różnych projektach, które mają regulować właśnie ten obszar rynku i tutaj jest niezwykle ważne, aby rzeczywiście te, te regulacje były przyjazne dla rozwoju tych kategorii, dla rozwoju tego rynku, ponieważ, no ponieważ jak Państwo wiecie, tutaj mamy do czynienia z dość silną konkurencją, w związku z tym tutaj chociażby zbieranie tej wiedzy, konsolidowanie ekspertów wokół pewnych propozycji regulacji prawnych, szukanie uzasadnień, potwierdzeń naukowych jest tutaj niezbędne do tego, żeby rzeczywiście to prawo, które ostatecznie powstanie, sprzyjało rozwojowi tejże kategorii i tychże, tegoż rynku, a nie utrudniało jego, jego, jego tworzenie się. A tutaj pod tym względem rzeczywiście trzeba, trzeba, trzeba mocno, mocno pracować. Poza kwestiami związanymi z, z, z wpływaniem na regulacje prawne, Polska Izba Wyrobów Technologii Naturalnych ma ambicje zaproponować certyfikat wyrobów i technologii naturalnych. Mamy nadzieję, że, że uda nam się stworzyć narzędzie, dzięki któremu będziemy w stanie rzeczywiście dać odbiorcom tychże, tychże, ty, ty, tychże produktów i metod gwarancję, że są to produkty wysokiej jakości, które spełniają wszelkie wymogi bezpieczeństwa i rzeczywiście zapewniają efekt, który, który jest promowany przez firmy, które takie produkty czy takie metody na rynek wprowadzają. Oczywiście na, na, na ten moment na rynku jest całe mnóstwo certyfikatów, które właśnie próbuje rzeczywiście temu konsumentowi czy odbiorcy ułatwić życie, podejmowanie decyzji, tak aby rzeczywiście ta decyzja, którą podejmuje, on się dobrze czuł. Natomiast w przedsięwzięcia w takiej skali, które rzeczywiście dotykałoby wielu kategorii produktów i które rzeczywiście dawałoby to poczucie bezpieczeństwa, czy poczucie, że podejmuje kupujący lepszą decyzję, no, no, Jeszcze nie było w Polsce i mamy nadzieję, że uda nam się tutaj wspólnymi siłami poprzez właśnie konsolidację firm, które zrzeszone są w Izbie, uda nam się takie, do, do tego doprowadzić, co myślę będzie z pożytkiem dla rynku i dla wszystkich, i dla wszystkich, którzy, którzy są zainteresowani w tym, żeby to stosować. Drodzy Państwo, to tyle ode mnie, jeżeli chodzi o przybliżenie tego, czym się zajmujemy, czym się Izba zajmuje. Jesteśmy cały czas na początku drogi. Podejmujemy w tej chwili silne działania zmierzające ku temu, żeby przyciągnąć nowych członków do Izby. Wiemy, że pojawiają się podmioty gospodarcze bardzo silne, zainteresowane w tym, aby, w tym, w tym, aby wzmacniać ten trend, o którym powiedziałem wcześniej. Wydaje się, że, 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 że pod tym względem jest duża nadzieja, że będziemy stanowić bardzo wpływowe środowisko, które rzeczywiście pomoże w tym, aby polska branża, polska biogospodarka rzeczywiście była najmocniejsza w Europie, co wydaje się, że powinno też stanowić przykład dla innych krajów europejskich i mi się wydaje, że tutaj rzeczywiście jesteśmy też w stanie dać ten impuls gospodarce, aby te kolejne okresy w, w, w historii Polski były równie udane jak te, te ostatnie dwadzieścia pięć lat, przynajmniej jeżeli chodzi o rozwój gospodarki rynkowej i wzrost zamożności społeczeństwa. Także tyle ode mnie. Dziękuję bardzo Państwu za uwagę i do zobaczenia, do usłyszenia.